Wracam do czasów, kiedy byłem dzieckiem. Wszystko wtedy wydawało się lepsze. Podwórko, koledzy i szkoła, wszystko fascynowało mnie dookoła. Często do domu wracać się nie chciało. Piłka, podchody, kwadraty. Nikogo komputer nie ciągnął do chaty, tylko asfaltowe boisko przy szkole. Jeździło się rowerem, lecz na jednym kole. Jeździło się rowerem, lecz na jednym kole. Często kolana były pościerane, nikt na to nie patrzył, liść babki na ranę. Głód się zabijało zielonymi jabłkami, biegając po sadach pomiędzy drzewami. Czasem nas pogonił jakiś chłop z grabiami. Adrenalina, gdy poszczuł nas psami. Mimo że zagrożeń wokół wiele było, życie nas wtedy dużo nauczyło. Smartfonowy świat i niebiesko wszędzie. Po takim dzieciństwie ktoś powie: tak tęsknię, tak tęsknię. Wszystko, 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 wszystko fascynowało mnie dookoła, mnie dookoła. Wszystko, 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 wszystko fascynowało mnie dookoła, mnie dookoła. Często do domu wracać się nie chciało. Piłka, podchody, kwadraty. Nikogo komputer nie ciągnął do chaty, tylko asfaltowe boisko przy szkole. Jeździło się rowerem, lecz na jednym kole. Jeździło się rowerem, lecz na jednym kole. Często kolana były pościerane, nikt na to nie patrzył, liść babki na ranę. Głód się zabijało zielonymi jabłkami, biegając po sadach pomiędzy drzewami. Czasem nas pogonił jakiś chłop z grabiami. Adrenalina, gdy poszczuł nas psami. Mimo że zagrożeń wokół wiele było, życie nas wtedy dużo nauczyło. Smartfonowy świat i niebiesko wszędzie. Po takim dzieciństwie ktoś powie: tak tęsknię, tak tęsknię. Czasem nas pogonił jakiś chłop z grabiami. Adrenalina, gdy poszczuł nas psami. Mimo że zagrożeń wokół wiele było, życie nas wtedy dużo nauczyło. Smartfonowy świat i niebiesko wszędzie. Po takim dzieciństwie ktoś powie: tak tęsknię. Ktoś powie: tak tęsknię. Tak.